Witam serdecznie. W tym vlogu chciałbym podzielić się z Wami paroma refleksjami na temat zmian zachodzących w naszym życiu po pięćdziesiątce. A jeśli się jeszcze nie znamy, to ja na imię mam Tomek i wraz z moją żoną Martą poruszamy tutaj wszelkie kwestie związane ze zdrowym życiem po pięćdziesiątce, z podróżami i generalnie taką aktywnością przed- i poemerytalną. Jeśli chcecie być częścią naszego kanału, naszej społeczności, zapraszamy do subskrypcji. I wracając do y, głównej myśli, y, wydaje mi się, że pewnie z wielu z Was, którzy to oglądają, y, my sami jesteśmy na progu takiego totalnie nowego etapu naszego życia. I pewnie tak jak wielu z Was, nie za bardzo wiemy na dzień dzisiejszy tak do końca, czego się spodziewać, jak to rozegrać, żeby było dobrze, jak poradzić sobie z pewnymi kwestiami, czy potencjalnie jak ustrzec się błędów. I, i w ogóle jak ugryźć ten następny etap, którym jest oczywiście, nazwijmy to tak ogólnikowo, jesień naszego życia. Czyli dla większości z nas wiek po pięćdziesiątce, kiedy te takie dość poukładane nasze dotychczasowe życie, dorosłe życie, cała ta nasza starannie wypracowana rutyna, oto nagle wchodzi w okres totalnych zmian i turbulencji. Wszystko jest nowe i w pewnych aspektach onieśmielające, czy nawet, nawet takie przerażające do tego stopnia, że czasem, gdy ja sam o tym myślę, pewne sprawy już na dzień dzisiejszy mnie przerastają, chociaż w dużej mierze to wszystko jest dla mnie, dla nas, yy, tylko przyszłością. Ale to wszystko przyjdzie, a właściwie już tutaj jest, albo nadchodzi tak wielkimi krokami. Generalnie w ogóle widząc, gdzie, gdzie, gdzie zmierza życie, ja cały czas szukam takiej odpowiedzi na te gnębiące mnie pytania w stosunku do tego nowego etapu naszego życia, a że ta nowa rzeczywistość jest tak wielopłaszczyznowa, dlatego ja bardzo chętnie szukam sugestii innych, którzy już to, przez to prze, jakby przeszli albo przechodzą na danym, na danym, w danym, w danym momencie i mogą coś zasugerować. Oczywiście, że nie znaczy to, żeby od razu jakoś tam ślepo kopiować rozwiązania innych.
Ale myślę, że jest to znakomita pomoc dla przemyślenia tego wszystkiego w kontekście indywidualnej, własnej sytuacji każdego z nas. Także jak zwykle zapraszam do podzielenia się tutaj waszymi przemyśleniami na ten temat. Z pewnością da to dużo do myślenia i innym, ale także i mnie samemu. Wracając do myśli przewodniej tej mojej tej refleksji, oto nagle po trzydziestu, czterdziestu latach codziennej rutyny, która tam oscyluje głównie wokół codziennego chodzenia do pracy, wychowywania dzieci, całe te dorosłe życie, które znaliśmy i znamy do tej pory, to się pomału wszystko kończy. I pozostajemy w tym wszystkim my, starający się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. I często takim pierwszym, jak ja to nazywam, szokiem dla systemu, z angielskiego shock to the system, także dobrze to się komponuje. I takim znakiem, że już nigdy nie będzie tak, jak było, jest y, na przykład wyprowadzenie się naszych dzieci z domu. Czy to najpierw na uniwersytet, czy do innego miasta, też może na, na, właśnie na uniwersytet, czy też na może tam usamodzielnienie się w ogóle, założenie rodziny i tak dalej, i tak dalej. Tak czy inaczej, nasze dzieci zaczynają żyć osobno, gdzieś dalej, czy daleko nawet od nas. Zaczynają żyć własnym życiem, niezależnie. I ja wiem, że dla niektórych jest to dzień, na który od dawna czekali, ale tak czy inaczej jest to zupełnie nowa sytuacja w naszym życiu. Ta na przykład pustka w domu. Chociaż ta fizyczna, prawda? Zawsze jest, na przykład jest jeden pokój wolny nagle. Brak codziennych rozmów, bezpośredniego kontaktu. A jest z drugiej strony więcej czasu dla nas samych nagle. I teraz kwestia jest, czym zapełnić ten czas. Inną nową rzeczywistością, z którą się zderzamy po pięćdziesiątce i na którą nic nas nie przygotuje, jest śmierć jednego z naszych rodziców, czy w ogóle naszych rodziców. I znów różnie to się, prawda, dzieje i, i rozkłada, ale statystycznie większość z nas traci pierwszego rodzica właśnie krótko po pięćdziesiątce. I to tworzy kolejną pustkę w naszym życiu, a także wprowadza w naszą psychikę takie realne poczucie końca wszystkiego. I tak jak pustka po wyprowadzce naszych dzieci może być jeszcze nam jakoś pewnie wypełniona, na przykład częst-, częstszymi wizytami, bliższymi kontaktami jakimiś, zajmowanie się może wnukami i tak dalej, tak pustka po stracie naszych rodziców jest permanentna.
Na to wszystko nakłada się też często spowolnienie zawodowe. Mówię tutaj spowolnienie, ale tak naprawdę dla jednych to będzie po prostu przejście na emeryturę, czy jakąś tam wcześniejszą emeryturę, półemeryturę, a dla innych może to być po prostu utrata pracy, chociażby ze względu na nasz wiek. Oczywiście życzę Wam, żeby to spowolnienie zawodowe to był Wasz świadomy wybór, do którego przygotowaliście się i psychicznie, i finansowo przez dłuższy czas. Ale tak czy inaczej, to to jest gigantyczna zmiana w naszym życiu. Szczególnie dlatego, że wielu ludzi traktuje swoją aktywność zawodową jako taki środek zachowania normalności. Bo to jest właśnie ta jedna z głównych części naszego życia po pięćdziesiątce, która właśnie nie ulega zmianie. Jest taką naszą ostoją i przystanią tej właśnie normalności w tak diametralnie zmieniającym się naszym życiu. I dlatego tak kurczowo się trzymamy tej naszej, naszej pracy. Poza tym wielu z nas ma tam także przyjaciół, znajomych, z którymi y, lubi spędzać czas. Oczywiście pomijając ten aspekt finansowy, <laughs> bo to jest przecież też niezwykle ważne. Ale generalnie no, ten, ten aspekt socjalny, tak? Mm. Gdy tego zabraknie, wtedy powstaje wokół nas kolejna pustka. Z biegu, w miarę, w miarę upływu czasu te przyjaźnie też się wykruszają jakoś, jedne się kończą, prawda? Nic tego jakby nie zastępuje. Także no, jest to, jest to totalna zmiana i taka no, no, ta pustka jakby się powiększa. Wielu z nas z kolei też po prostu w pracy się tam realizuje. Nasza pozycja w pracy określa też, zawsze określała przez dekady nasze miejsce w społeczeństwie, naszą osobowość, tak? Na jakieś tam pytanie kogoś, co robisz? No to no, odpowiadasz, że jestem inżynierem, nie wiem, mechanikiem, lekarzem, cokolwiek, tak? Księgowym. <laughs> Wszystko jest jasne. A gdy nagle to stracimy, to właśnie tracimy tak tą jasno zdefiniowaną naszą osobowość, z którą utożsamialiśmy się przez dziesiątki lat naszego życia. Spowolnienie zawodowe też wiąże się z utratą codziennej rutyny, wokół której budowaliśmy przez te trzydzieści czterdzieści lat całe nasze życie. I przyznam, że ja osobiście sam naprawdę się tego boję.
Czy będę w stanie się zmobilizować, żeby zbudować sobie jakąś nową rutynę? Ja pamiętam, jak wróciłem z pracy w Polsce w czasie pandemii, na początku pandemii w firmie Shell w Krakowie. I ja potem byłem przez cały rok bezrobotny i moja cała rutyna legła totalnie w gruzach. I co było dla mnie samego przerażające, to fakt, że ja po prostu nie byłem w stanie zmobilizować się do jakiegokolwiek działania. No, faktem jest, że to działo się w czasie, yy, kiedy nic na świecie, co się działo, nie napawało optymizmem, panowała no, ogólna deprecha. Ale nawet po paru miesiącach tego stanu rzeczy ja za nic nie mogłem wziąć się w garść, tak, i zacząć robić cokolwiek, cokolwiek. I wraz z takim właśnie dosłownie gnuśnięciem na kanapie i ciągłym oglądaniem YouTube, tak, <laughs> poza tym nic chyba nie robiłem, ja zacząłem coraz bardziej niezdrowo się odżywiać i co jak teraz myślę, przyczyniło się do rozwoju mojej choroby. I to właśnie doprowadza mnie do następnej kwestii, że po pięćdziesiątce dla większości z nas zaczynają się też pierwsze poważne czy też przewlekłe problemy ze zdrowiem. Często właśnie wtedy rozwijają się tak naprawdę w nas, u nas choroby starości, czyli cukrzyca, nadciśnienie, wysoki cholesterol, problemy z sercem, tak, ze stawami. Oczywiście o wzroku nie wspominając, to standard, ale to jest zupełnie tak, jakbyśmy byli zaprogramowani do życia w ogólnym dobrym zdrowiu, tak właśnie mniej więcej do pięćdziesiątki. A potem, gdy już natura stwierdziła, że spełniliśmy swoją rolę fizjologiczną na tym świecie, przekazaliśmy życie, wychowaliśmy potomstwo, to nasza egzystencja traci dla naturalnego porządku tego wszystkiego, tego porządku świata, po prostu traci swoje znaczenie. I nasze zdrowie zaczyna się sypać w przyspieszonym tempie. Ja pamiętam, mam tą samą, tego samego lekarza rodzinnego od trzydziestu lat. <laughs> Jak miałem czterdzieści, tam po czterdziestce, tam chodziłem z nimi do niej właśnie z, z jakimiś tam drobnymi dolegliwościami, mniejsze, większe, wysoki cholesterol to było na porządku dziennym i tak dalej, i tak dalej. I pamiętam podczas którejś z tych wizyt, jak mnie znowu zobaczyła, <laughs> to powiedziała: Tomek, ty poczekaj, jak skończysz pięćdziesiątkę. Wtedy dopiero wszystko się posypie.
Ja to widzę u swojego męża, u siebie, u swoich pacjentów. Kurczę, ja tego tak słuchałem i naprawdę się tym przeraziłem, kurczę, bo myślałem, że wtedy już miałem dużo dolegliwości. Kurczę, nie wyobrażałem sobie, żeby móc mieć, mieć jeszcze więcej. Ale tak, to się dzieje, to się stało w moim przypadku. Także dla większości z nas po pięćdziesiątce te wszystkie nowe rzeczywistości po prostu no, nakładają się i każda z nich sama w sobie może być mega wstrząsem dla naszej codzienności. I codzienności, którą, znaliś, taką, którą znali, znaliśmy do tej pory i do w ogóle do tej całej przestrzeni, w której żyliśmy przez te kilkadziesiąt lat, czy całe nasze dorosłe życie. To wszystko nagle jest w gruzach i trzeba się w tym jakoś odnaleźć i zredefiniować. Mamy szczęście, jeżeli te wszystkie wstrząsy, te wszystkie zmiany, czy procesy są rozciągnięte jakoś w czasie i zdarzają się sukcesywnie. Tak jeden, i tak jeden po drugim możemy po prostu się adaptować do tego i dajemy sobie z, tą, z tym jakoś radę. A jeżeli nie i zaczynają się naprawdę kumulować, to mamy poważny problem. Jak sobie z tymi wszystkimi zmianami, z tą nową rzeczywistością, z którą, w której jesteśmy i z którą musimy się zmagać, jak sobie z tym poradzić? Muszę wam powiedzieć, że dla mnie osobiście na dzień dzisiejszy jednym z takich namacalnych, przynajmniej dla mnie, dowodów tego, jak to się wszystko zmieniło, jest, jak ja to nazywam, takie skrócenie horyzontu czasowego. Ja się łapię na tym, że od jakiegoś czasu, yy, nieważne co planuję, to ja mam takie uczucie, takie permanentne uczucie krańcowości tego wszystkiego. Tego wszystkiego, co się w moim życiu dzieje. Na przykład wiem, że już nie zobaczę tych wszystkich miejsc, w które zawsze marzyłem, żeby zobaczyć w swoim życiu, nawet gdybym to, to zaczął jutro. Nie wyda. Na przykład myślę na przykład o co jeszcze zrobić nowego w nowym życiu. Już wiem, że na przykład nie rozkręcę już żadnego biznesu, bo wiąże się to z latami wyrzeczeń, stresu, długich godzin pracy, ryzyka finansowego. To nie dla mnie. Ten pociąg już odjechał. Nigdy w swoim życiu ja już nie rozkręcę żadnego większego biznesu.
Teraz zbliżają się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Tutaj będą w Vancouver. Tak, akurat niedawno właśnie, jak zacząłem na to spoglądać. Wybieram się, a propos. I kurczę, no też no i zaczynam się, złapałem się na tym, że zaczynam myśleć, ile ja jeszcze zobaczę Mistrzostw Świata w piłce nożnej w swoim życiu. Cztery, pięć? Ile olimpiad na przykład? No chociaż oczywiście po zobaczeniu otwarcia ostatniej olimpiady w Paryżu, to nic by się nie stało, gdybym w życiu nie zobaczył żadnej olimpiady. Taki żarcik. No ale wiecie, o co chodzi, tak? Yy, może to tylko ja mam, nie wiem, ale jest to takie poczucie, które permanentnie mi teraz towarzyszy od pewnego czasu i pewnie już będzie mi towarzyszyło, myśląc o przysz- gdy myślę o przyszłości, już do końca mojego życia. A jeszcze parę lat temu, pamiętam, ja tego nie miałem w ogóle. Ten, tak, ten horyzont czasowy był w mojej jaźni odległy, yy, taki bezgraniczny i zupełnie otwarty. I znowu, no nie wiem, może to wszystko, o czym sobie mówię i analiz- to wszystko, co analizuję, no nie wiem, może po prostu się nie ma czym przejmować. Nie wiem, my obydwoje tutaj dopiero wchodzimy w to wszystko i na dzień dzisiejszy staramy się po prostu przygotować na to, słuchając porad innych ludzi, którzy już przez, przez to przeszli, przeszli i którzy mają coś na ten temat już konkretnego do powiedzenia. I z tego, co słuchamy, generalnie główną poradą jest to, że wchodząc w ten wiek no, emerytalny, powiedzmy, bo to jest główny jakby motyw tego, tego wszystkiego, tak? Przechodząc na, nie, nie powinno się właśnie przechodzić rzekomo na emeryturę od czegoś, czyli od pracy, powiedzmy, od tego zaangażowania, rutyny swojej codziennej, zbudowanej wokół tego, ale powinno się przede wszystkim przechodzić do czegoś, tak? Widz w tym, żeby właśnie znaleźć jeszcze wcześniej, czy w tym momencie, czy krótko po przejściu, prawda, w ten nowy etap życia, żeby znaleźć to coś i tego się trzymać. I dobrze, jeśli to coś, czyli czym to oczywiście jest jakieś tam e, zajęcie, e, jakaś, e, jakaś wasza pasja, jakiś woluntariat, żeby właśnie to coś pochłaniało was na tyle i zajmowało tyle waszego czasu, żeby było w stanie skutecznie wypełnić te wszystkie pustki, o których tutaj do tej pory wspomniałem. Dla mnie, jak pewnie już wiecie, tym czymś od ponad trzech lat jest y, aktywny i zdrowy tryb życia, y, coś, co pochłania większość mojego wolnego czasu.
A teraz także ten kanał na YouTube, który założyłem, aby nie tylko podzielić się z Wami moimi czy naszymi doświadczeniami i przemyśleniami, ale żeby też czerpać inspirację od innych. Bo przecież nie można się poddawać. I mimo, że, uwierzcie, mi samemu czasami tłucze mi się po głowie, yy, no po co się tomuś tak męczysz? I tak przecież umrzesz, i to pewnie wcześniej niż się wydaje. No ale jaka jest alternatywa? Co, tak jak ja pięć lat temu poddać się i pozwolić, aby no tak dosłownie zgnuśnieć na kanapie, oglądając telewizję, albo żeby dopadły nas rozmaite tak bolączki starości wcześniej niż się spodziewamy. I to właśnie wtedy mi się włącza takie światełko przypomi- przypominające mi, że celem tego, co robię, tej mojej właśnie zaangażowania w aktywność fizyczną, w zdrowy tryb życia, w dbanie o siebie ogólnie, nie jest przecież jakaś nieśmiertelność, czy jakieś życie jak najdłużej, ale życie jak najzdrowiej. Bo przecież tak naprawdę nie liczy się długość naszego życia, ale jakość naszej starości. Wszyscy chcemy, chcemy przecież żyć bez uzależnienia od innych, bez kłopotów ze zdrowiem, jakichś ciągłych boleści, niekończących się wizyt u lekarza, codziennego łykania garści lekarstw, yy, które mają nie wiadomo jakie tam skutki uboczne. Przecież każdy chce z nas być zdrowy i aktywny, czyli tak naprawdę jednocześnie niezależny od innych jak najdłużej. Każdemu z nas zależy na pewno, żeby już myśląc, prawda, wiedząc, gdzie to zmierza, chcemy, żeby samemu wstać z łóżka, samemu się ubrać, umyć, zrobić sobie coś do jedzenia, iść na spacer samemu, na zakupy, prawda? Jak się ma wnuki, żeby się nimi zająć, pobawić się z nimi, poganiać to i tak dalej. Także, żeby w ogóle żyć jakby niezależ-, takim niezależnym życiem, bez takiego ubezwłasnowolnienia przez nasze dolegliwości. Dolegliwości, które bardzo często są nie tyle konsekwencją naszego wieku czy naszej, naszej starości, ale przede wszystkim naszych zaniedbań. I gdy sobie o tym właśnie pomyślę w ten sposób, to właśnie to mnie mobilizuje i motywuje do dalszego działania i dbania o siebie.
A to może nam zapewnić przede wszystkim właśnie zdrowy, aktywny tryb życia i zdrowy sposób odżywiania się. Tyle to przecież każdy z nas może dla siebie zrobić. Ja bardzo lubię ten przykład właśnie, gdy siedzimy w samolocie i gdy mówią nam, co się będzie działo w przypadku jakiejś niebezpiecznej sytuacji, że, że wypadną maski i zawsze jest, tłuką nam do głowy, że nieważne, że mamy koło siebie, nie wiem, swoich starszych rodziców, dzieci, prawda? My tą maskę musimy założyć najpierw sobie. Musimy, żeby zadbać o innych, musimy zadbać najpierw o siebie. I w kontekście tego tutaj mówię, żeby jakby pomóc naszym na przykład dzieciom, na przykład w wychowaniu wnuków, zamiast być dla nich obciążeniem, to my musimy tą maskę w tym momencie włożyć właśnie najpierw sobie, czyli po pierwsze pomóc samego sobie, aby być w pełni sił fizycznych i psychicznych jak najdłużej. I dopiero gdy zadbamy najpierw o siebie, będziemy w stanie, potencjalnie oczywiście, nie ma takich gwarancji, ale potencjalnie tak, na dłuższą metę potem pomagać innym i być przydatnymi dla innych przez, miejmy nadzieję, większość naszej starości. Także jeśli chciałbym Was zostawić z jakąś refleksją na ten temat, to właśnie taką, abyście zaczęli szukać tego czegoś, co gdy przyjdzie na to czas, nie tylko pozwoli Wam wypełnić te pustki i nowe sytuacje w Waszym życiu, ale ze swojej strony przede wszystkim zachęcam Was, żeby właśnie tym czymś była aktywność fizyczna i rozpoczęcie zdrowego trybu życia. To wszystko wpisuje się w temat mojego następnego vloga, ale o tym za tydzień. Pamiętajcie, że nigdy nie jest za późno, aby być najlepszą wersją samego siebie. Do zobaczenia za tydzień. Dziękuję za uwagę. Cześć.